Hejka, z tej strony Maja. Ja dzisiaj przychodzę do Was z takim troszeczkę chat make-upem z testem nowości, ale też e, będzie dużo ulubieńców, także będę Wam opowiadać o tych produktach. E, no i co, zaczynamy. Jako e, kremik nakładam sobie ten z Clinique, ja go bardzo lubię, jest bardzo leciutki i taki mm, nawilżający, fajnie się wchłania i naprawdę daje uczucie takiego odżywienia na buzi. Ja teraz jestem też w trakcie kuracji dermatologicznej, więc muszę sobie nakładać na buzię raczej lżejsze produkty, także e, też właśnie bardzo fajnie, że ten krem ma taką wodnistą konsystencję. Jeżeli chodzi o podkłady, używam teraz mieszanki dwóch e, i jeżeli chodzi o formułę tych podkładów na moją cerę w tym momencie, jest idealna, tak samo połączenie kolorystyczne jest super, mianowicie MAC Face and Body w odcieniu N trzy i Bourjois Healthy Mix w odcieniu pięćdziesiąt dwa. Healthy Mix to jest mój ulubiony podkład na lato, jeżeli nie mam jakichś problemów z cerą, bo wygląda przepięknie, dosłownie no, jest to najładniej wyglądający podkład, z jakim miałam do czynienia. E, jest też bardzo leciutki. No jak widzicie, kończy mi się już, ale już mam zapas oczywiście kupiony. E, I mimo tego, że on wygląda mega naturalnie, że mm, wiecie, krycie nie jest zbyt e, duże i ogólnie jest to lekki podkład, to on mi się świetnie utrzymuje, także dla mnie serio aj, dziesięć na dziesięć, tylko no właśnie krycie nie jest zbyt duże, e, więc musimy mieć ładną cerę do tego mm, podkładu albo wspomagać się korektorem. Dalej nakładam troszeczkę tego Healthy Mixa i może to sprawia wrażenie, że mam dużo tego podkładu na buzi, tego właśnie Face and Body, ale on jest bardzo wodnisty i naprawdę y, trzeba go nakładać troszeczkę więcej. Rozprowadzam sobie wszystko moją obecnie ulubioną gąbeczką. Jest to gąbeczka z Lovely, z tej takiej edycji owocowej. Teraz zajmiemy się brwiami. Jeżeli chodzi o brwi, mam nowy z Anastazji, czyli ten taki Deep Brow Gel. Ja mam akurat w odcieniu Soft Brown i na początku zdecydowałam się na zakup miniaturki, żeby przetestować po prostu, jak mi się to sprawdzi. Wezmę sobie mniejsze lusterko i już Wam pokazuję, jak mi się z tym produktem będzie pracowało. Więc tak, na początek rozczesuję sobie po prostu tą brew tym produktem. Też musimy pamiętać o tym, że ja naturalnie mam dość gęste brwi, więc nie wymagam zbyt wiele pracy, jeżeli chodzi o tę część makijażu. Ale ogólnie Koloru produkt zostawia bardzo dużo i jak widzicie, łatwo bardzo ubrudzić sobie skórę. Mnie to osobiście nie przeszkadza, bo zaraz sobie wezmę patyczek, no ale zobaczcie, jak to wygląda. Mm, wyczyszczę sobie to teraz szybciutko patyczkiem suchym. Tak wygląda brew mniej więcej wyczyszczona patyczkiem. Oczywiście kształt będzie inny, bo e, jeszcze sobie ją e, oczyszczę korektorem. W tym momencie jeszcze czuję, że muszę sobie mm, tutaj rozczesać ten początek, żeby jednak był mniej intensywny niż cała brew. Ogólnie już raczej nie będę kombinowała z tym produktem i zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało, jak sobie już to oczyszczę korektorem, ale powiem Wam, że naprawdę jakby stopień wypełnienia tej brwi jest porównywalny do pomady. Przynajmniej jeżeli chodzi o taki typ brwi, jak ja mam, czyli dość gęste i ciemne. Jestem, szczerze mówiąc, naprawdę pod wrażeniem. Chociaż powiem Wam, że chyba niepotrzebnie aż tak długo bawiłam się z tym produktem do takiego stopnia, bo wydaje mi się, że taki byłby wystarczający. No ale dobra, wyrównamy już te brwi. Jeżeli chodzi o czyszczenie z góry, to ja nienawidzę, naprawdę nienawidzę e, czyścić brwi od góry korektorem. Wolę sobie zrobić właśnie taką mini mieszankę podkładów, żeby kolor był identyczny, jaki mam na buzi. Nie lubię e, odcinać korektorem, ponieważ no, korektor mamy często jaśniejszy i to po prostu widać. Widać takie e, obrysowanie, co moim zdaniem wygląda totalnie nieestetycznie. Także e, zrobię sobie właśnie taką mieszankę, biorę pędzelek, wymieszam i obrysuję sobie brew. I zobaczcie, że mimo tego, że nie nakładałam żadnej rozświetlającej bazy, to po prostu ta twarz jest tak promienista, że no moim zdaniem to jest szok po prostu. Tak, jeżeli chodzi o korektory, yy, ostatnio lubię używać dwóch. Yy, tego z Lovely No More Dark Circles w odcieniu dwa lubię używać na twarz, nie lubię go pod oczy, ponieważ on mi pod oczami robi taką suchą skorupę. Yy, ale nakładam sobie go zawsze tutaj, na środek twarzy. A korektor z Too Faced, ten Born This Way Multi-Use, nakładam sobie pod oczy i jako bazę pod cienie. Jeżeli chodzi o cienie, to zaraz sobie też odetnę tym korektorem brew od spodu, tym samym pędzelkiem, którego używałam do odcinania brwi na górze, czyli Hulu P trzydzieści cztery. Widzicie, że w tym momencie jest to po prostu mega rozjaśnione i mega rozświetlone. Jak się przypudruje, to wszystko to będzie wyglądało bardziej naturalnie. Eee, I zaraz już do tego przejdziemy, tylko właśnie, jak już mówiłam, odetnę sobie yy, brew.
I póki mamy jeszcze nie przypudrowaną bazę, że tak powiem, makijażu, zajmiemy się konturowaniem i nie pudruję się, ponieważ jest to taki produkt kremowy, który później wygląda jak pudrowy. Mianowicie to jest Tantour z Tantour. Tantour z Hudy i ja mam go w odcieniu light, czyli tym drugim, e, co do jasności. Opakowanie jest super, strasznie mi się podoba, naprawdę. Tutaj mamy e, nakrywkę. Ściągamy jeszcze, żeby nam się produkt tutaj nie wysuszał i tak się prezentuje mm, sam bronzer. Oczywiście wsadziłam już pazura, no bo y, jak mogłabym zrobić coś, wiecie, nieinwazyjnie. Biorę sobie taki pędzelek do nakładania tego produktu i wydaje mi się, że rozprowadzać go będę bronzerem, e, Boże, gąbeczką. Wszystko się naprawdę rozprowadza tak pięknie i żadnych problemów naprawdę to nie sprawia. Ja aż, aż jestem w szoku. Ja zawsze jakoś nie byłam fanką kremowego konturowania, bo po prostu te produkty bardzo często były takie tępe, że tak powiem, w pracy, ale no to jest po prostu super. No widzicie, że ledwo, e, ledwo zdążę zacząć, a już wszystko jest ładnie, pięknie wyblendowane. Przez w ogóle no, jakiś tam okres czasu, powiedzmy tydzień czy dwa, w ogóle nie byłam w stanie e, się udzielać na Instagramie, bo moja skóra była po prostu bardzo podrażniona, e, bo troszeczkę za mocno ją potraktowałam tymi żelami i była bardzo podrażniona. E, właśnie na policzkach, bo nakładałam tyle samo na policzki, co na czoło, a jednak na czole no zdecydowanie jakby ta dawka była ok, a na policzkach była troszeczkę przesadzona, więc teraz już e, troszeczkę spasowałam i, i wszystko zaczyna wyglądać lepiej. I tak jeszcze nie jest idealnie, ale już zdecydowałam, że nie będę odwlekać dłużej po prostu nagrywania tego filmu, bo zaraz też są wakacje, jakieś wyjazdy i nic by po prostu nie było na tym YouTubie. Ok, jeszcze tutaj zauważyłam, że nie do końca mam połączony kontur tutaj buzi z czołem, więc tutaj sobie troszeczkę dorzucę po jednej i po drugiej stronie, żeby to wyglądało tak bardziej płynnie.
Dobra, no moim zdaniem naprawdę wygląda to ekstra. Aż jestem po prostu zszokowana, jak to się pięknie rozciera. Jaki w ogóle to jest ładny odcień, taki naprawdę twarzowy. Nie za ciepły, nie pomarańczowy, nie jest taki szary, tylko taki naprawdę neutralny w stronę ciepłego, żeby jednak ta twarz była tak fajnie mm, jakby muśnięta słońcem, taki to daje efekt. Dobra, wszystko sobie już przyblendowałam, teraz ym, się upudruję standardowo moim ulubionym pudrem e, z R C M A, tym Translucent. To naprawdę pomaga w modelowaniu twarzy dokładniejszym. Pod bronzerem sobie jadę i troszeczkę podniosłam sobie ten kontur, bo był minimalnie za nisko przez to rozcieranie. No i okej. Teraz e, zabiorę się już za makijaż oczu i jeżeli chodzi o makijaż oczu, to mam e, małą paletkę, która jest no po prostu gorącą nowością. Chciałabym Wam ją e, właśnie pokazać, jakiś taki letni, e, taki żywy makijaż. Zaraz Wam pokażę, o jakiej paletce mowa. Jest to e, ta paletka Neon z Hudy, wersja Orange. Moim zdaniem najbardziej e, taka unikatowa i najbardziej niepowtarzalna. Szczerze mówiąc, jak tak patrzę na te odcienie, to mało który odcień e, znalazłabym jeszcze w swojej kolekcji w jakiejś innej palecie, także wow. Myślę, że zacznę sobie od e, różu w załamanie tego tutaj pędzelkiem z Bailey dwieście dwadzieścia siedem i ten róż, o Jezus, jaki pigment boski, naprawdę. Nakładam sobie prosto w załamanie od początku do końca. Teraz e, chwytam sobie za taki kuleczkowy pędzelek i on nie ma numerka, ale również jest Bailey i e, będę używała tego fioletu. Nakładam sobie go, o Jezus, on jest naprawdę tak intensywny. Tak, naprawdę to jest taki typowy neonowy fiolet. On w kamerze wygląda na bardziej różowy, ale naprawdę na oku jest identyczny jak w opakowaniu. Wyblenduję sobie teraz ten róż tym takim pomarańczem i to jest pędzelek z Jessup dwieście dwadzieścia siedem. Każdy kolor w tej palecie jest naprawdę mega napigmentowany, z tego co widzę na ten moment.
Bardzo ładnie się te kolorki połączyły, tylko mam wrażenie, że ten róż troszeczkę mi zniknął, więc sobie go dołożę. Wezmę sobie jeszcze taki bardzo luźny pędzelek, dość długi i wezmę ten taki jeszcze jaśniejszy pomarańczyk i jeszcze e, pomiziam sobie właśnie tym takim e, jasnym pomarańczem nad tym całym blendowaniem. Wracam sobie do tego fioletu. Dokładam go troszeczkę. Teraz wydaje mi się, że czas już na błyski i chcę użyć wszystkich błysków, które są w palecie. Tak naprawdę z tego co widzę, jeżeli chodzi o mój zamysł na makijaż, to użyję tak naprawdę ośmiu z dziewięciu cieni, także wydaje mi się, że naprawdę spoko jak na test. Nałożę sobie taki różowy błysk na, na palec, nie patrzę jak z pigmentem. Uuu, dobrze jest, dobrze. I nałożę sobie go o, prosto tutaj na powiekę. On jest taki, szczerze mówiąc, dość suchy i ma taką jakby brokatową troszeczkę konsystencję, ale mimo to ma krycie, więc to jest dość ciekawa formuła. Bardzo ładnie wygląda na oku i pięknie się mieni. Także lecę z nim na, na drugie oko. Teraz, jeżeli chodzi o kolejny błysk, to chciałabym użyć tego e, pomarańczu. Tylko jego chcę akurat nałożyć już na bardziej wewnętrzną część powieki i staram się zrobić to pędzelkiem, ale szczerze mówiąc, no jak robię to pędzlem, pigment jest niemalże zerowy, także wspomogę się klejem pod pyłki. No i od razu lepiej. Widać kolor, widać drobiny. Teraz przejdę już do dolnej powieki. Na dolną powiekę nałożę sobie e, właśnie troszeczkę tego fioletu, żeby on tutaj nam się jednak wybijał, bo to jest naprawdę piękny kolor. Teraz wracam sobie do e, tego pędzelka z pomarańczą, dokładam sobie go jeszcze i rozblendowuję ten fiolecik. Jednak staram się nie mm, wychodzić zbyt nisko. I tak naprawdę już ostatnim krokiem będzie nałożenie sobie e, najpierw tego żółtego cienia bardzo intensywnego w kącik. Śliczny pigment, naprawdę. I na ten żółty nałożenie sobie tego limonkowego błysku. Zrobię to palcem.
On, szczerze mówiąc, też się zbyt nie chce przylepić. Dałam radę. Tylko powstała no, taka dość duża plama przez to, że no, palcem mam małą dokładność. Postaram się to ładnie wyblendować i pozbyć się tego nadmiaru z miejsc, w których e, nie chcę mieć tego cienia. Ok, już wygląda to wszystko e, w porządku. Teraz e, ustawię dziś na e, róż z Milani Luminoso. Troszeczkę na nosek. Jeszcze to sobie zblenduję. Przy tym blendowaniu, jak widzicie, jeszcze ten róż traci na intensywności, ale właśnie na takim efekcie mi zależało. Teraz już sobie strzepę ten baking. Czas na rozświetlacz i jeżeli chodzi o rozświetlacz, to też mam nowość i byłam jej mega ciekawa od samego początku. Tak naprawdę jak e, wyszła na rynek i jest to paletka Sub-Zero e, Be Perfect w kolaboracji z M M Mitchellem. Także no, jest szansa, że to będzie po prostu bomba. Myślę, żeby sobie dzisiaj połączyć ten rozświetlacz. Babely on się chyba nazywa. Może dodać troszeczkę Made It? No nie wiem, mi się wydaje. I może jeszcze polecę troszeczkę jakimś ciemniejszym na e, ramiona. Więc tak, nakładam sobie ten Babely. On ma taką różową poświatę. Wygląda no pięknie. Połączę sobie jeszcze tak troszeczkę właśnie tutaj tą strefę. Jeszcze korci mnie, żeby któryś wypróbować, więc myślę właśnie, że troszeczkę tego Made It, tego jaśniejszego nad nim dodam. I on to już w ogóle daje glow. Taki, taki naprawdę jest, no, żeby dodać w najwyższe punkty, przepiękny. Mm. Wyglądają przepięknie, bardzo ładnie się wtapiają w skórę. Dobra, no i już tak naprawdę ostatnią nowością, jaką mam dzisiaj dla Was, będzie ten e, Dewy Set z Anastazji. Już Wam pokazuję, jakie jest opakowanie. Tak, no, ta, to kartonikowe jest właśnie takie biało-miedziane, a to Jest po prostu całe takie, wiecie, brokatowe. Oczywiście ten spray w sobie brokatu nie ma, tylko to jest taki jakby efekt yy, na opakowaniu. No i zobaczymy. W ogóle bardzo podobna yy, buteleczka do Fix Plusa z Maka, nawet nie wiem, czy nie identyczna. Zapach cudowny, taki troszeczkę kokosowy. Bardzo drobna mgiełka, naprawdę moim zdaniem wręcz idealna. Bo na przykład mgiełka z Glam Glow daje bardzo, właśnie bardzo rozproszoną mgiełkę, ale mam wrażenie, że przez to ona też jakby mniej nam moczy tą twarz, a ta nadal nam ją moczy, ale ta mgiełka jest po prostu niesamowicie drobna i przyjemna. Ale ten zapach, no cudo. Dobra, zobaczę sobie, jak wygląda e, cera po spsikaniu tą mgiełką. Cała pudrowość kompletnie nam zniknęła. Także super, no bo tak naprawdę o to nam chodziło. No jak na razie mega. Jak na razie ja jestem w ogóle mega zadowolona z tego testu. Ale w ogóle zobaczcie, jak mnie to rozświetliło. Jeszcze plus ten rozświetlacz. No ja rozumiem, że jakby, że dla niektórych osób to może być zbyt mocne rozświetlenie i zbyt mocny efekt, ale jeszcze, że serio jestem po prostu fanką takiego wykończenia w makijażu. Także no ja jestem naprawdę, no tak. Teraz mm, czas na rzęski. Używam swojego ulubionego duo, e, czyli e, odżywki z Evelina. I ona mi nie służy w makijażu jako odżywka, czy tam w pielęgnacji raczej, e, tylko ona mi służy jako baza pod tusz, bo tusz się lepiej na niej trzyma i ładniej wygląda. Jakikolwiek, niekoniecznie ten, którego ja akurat w tym momencie używam, chociaż ten jest właśnie moim ulubionym, jest to Extension Volume z Evelina. Dobra, ja teraz sobie przykleję rzęski, będę przyklejała rzęski z Ardell Demi Wispies na klej Duo Zielony. Teraz sobie jeszcze tylko wykończę makijaż pomadką, będę używała Demi Matte w odcieniu Day Slayer z Hudy. Dobra, więc tak się prezentuje skończony makijaż. Jeżeli chodzi o jakość tych produktów, które testowałam po raz pierwszy, to naprawdę jak na razie jestem zachwycona. Ostatnio mam, po prostu, nie wiem, mega szczęście do zakupów i po prostu kupuję same perełeczki. Jeżeli chodzi o, o ten żel do brwi, no to w tym momencie wygląda troszkę zbyt intensywnie do jeszcze takiego, wiecie, rozświetlonego, mega, że tak powiem, żarówiastego makijażu. Wolałabym chyba jednak jaśniejsze brwi, ale wiem, że można go stopniować, także to jakby w tym makijażu akurat mój błąd, bo mogłam po prostu pomalować sobie je tym żelem lżej, ale też bardzo właśnie fajnie, że można nim też osiągnąć taki intensywny efekt w mega krótkim czasie. Jeżeli chodzi o paletkę Hudy, jestem zachwycona tym, jak te kolory są intensywne, jakie one są żywe i jak łatwo się z nimi pracuje. Zobaczcie też na te błyski, jak one po prostu lśnią. Hit, naprawdę hit. No paletka rozświetlaczy To już jest w ogóle kosmos, ale jednak no, trzeba przyznać, że jest to glow, które jest mega mocne i no, na przykład dla mnie na co dzień byłoby zdecydowanie zbyt intensywne, ale właśnie na Instagrama czy, czy na jakieś tam filmiki makijażowe moim zdaniem mega. Tantur z Hudy, no cudownie mi się z nim pracowało, kolor również jest przepiękny, wydaje mi się, że, że właśnie w takich letnich makijażach będzie to po prostu mój taki go-to produkt, bo wygląda wspaniale i też fajnie właśnie, że nie jest pudrową konsystencją, tylko taką kremową. Ta mgiełka z Anastazji jest naprawdę mocno rozświetlająca, pięknie ściąga pudrowość i właśnie aplikator też jest super. Ja naprawdę no, jestem mega zadowolona. Jeżeli chodzi o jakby testowanie tych produktów na dłuższą metę, to na pewno będę Wam dawała znać na Instagramie i będę też właśnie robić cały czas makijaże tymi nowościami na live'ach i tak dalej, także też Was odsyłam na Instagrama, tutaj gdzieś Wam się pojawi nazwa. No i co, ja się żegnam, lecę robić zdjęcia. Piszcie, jak Wam się podoba makijaż, jak Wam się podobał filmik, jakieś sugestie co do zmian też, pewnie proszę pisać. Pod ostatnim filmem się pojawiło dość sporo takich komentarzy, że właśnie nie jestem taka luźna jak na live'ach i tak dalej, no ale jakby, wiecie, no ciężko mi jakby śmieszkować sama ze sobą i z telefonem, bo na live'ach, wiecie, zawsze jest jakiś kontakt, jest jakaś, jakiś jakby odzew i można się razem pośmiać. No więc co, ja się żegnam. Zachęcam oczywiście do zostawiania łapek w górę, jakichś komentarzy, właśnie subskrypcji. To jest dla mnie, szczerze mówiąc, mega motywujące i po prostu jak widzę jakiś odzew, to widzę, że ma to sens, co robię i że nie, tak naprawdę no nie nagrywam tego dla siebie, tylko dla Was, bo sama dla siebie to mogłabym po prostu, wiecie, usiąść przed lusterkiem, zrobić ten makijaż bez jakiegoś gadania, ustawiania kamery, sratatata i tak dalej. Ale już nieważne, dobra, żegnam się jeszcze raz, nie przedłużając. Yy, całuski, pa pa.